Dzienny horoskop astrologiczny, dwudziestego siódmego czerwca. Dzień dobry, moi drodzy. Piątek przynosi zmianę scenariusza. Już rano Księżyc wchodzi do ognistego znaku Lwa, dołączając do Merkurego. Energia z domowej, emocjonalnej staje się bardziej ekspresyjna, twórcza i skoncentrowana na byciu w centrum uwagi. To dzień, w którym chcemy wszyscy błyszczeć i dzielić się swoją radością. Dzień, dzisiejszy dzień będzie pełen pięknych astrologicznych trygonów, oczywiście harmonijnych, co będzie go czyniło jednym z najbardziej konstruktywnych w tygodniu. Już od rana, od dziewiątej, Księżyc stworzy koniunkcję z Merkurym, a następnie trygony do Saturna i Neptuna. To potrójne błogosławieństwo. Wasze słowa, czyli Merkury, mają dziś moc budowania trwałych struktur, czyli Saturn, tak, i urzeczywistniania marzeń, czyli Neptun. To idealny dzień na prezentację, ważne rozmowy, negocjacje czy twórcze pisanie z wyjątkową weną. Jednak po południu, moi drodzy, Księżyc utworzy opozycję z Plutonem. To może przynieść chwilową konfrontację lub walkę o władzę. Ktoś może próbować podważyć wasz autorytet lub zmusić was do zmierzenia się z ukrytymi lękami. Kluczem jest, by nie dać się, moi drodzy, wciągnąć w dramaty i pozostać wiernym samemu swoje, swojemu, właściwie samemu sobie i swojemu sercu, które lwie bije najgłośniej. Radą na dziś moją jest to, abyście wykorzystali poranną falę twórczej i konstruktywnej energii. Wieczorem unikajcie walk o dominację i skupcie się na tym, co daje wam autentyczną radość. Dzisiaj szczęśliwe znaki to lwy, szczelce oraz barany, a szczęśliwe liczby to cztery, trzynaście oraz dwadzieścia siedem. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Cześć kochani.